Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na środową aktualizację procesów na przestrzeni. No więc y, y, dzieje się dużo, a jednocześnie niewiele się dzieje, właśnie dużo się rzeczy, możemy mieć odczucie y, cały czas takiego niedziania się tam, gdzie byśmy chcieli, a jednak i tak przesuwają się te bloki zarzeniowe do przodu. Ale jedna treść, y, cały ten rok, co już wspominałam o tym, jedna z tych treści będzie wyjątkowo mocno na różnych frontach, w wielu różnych miejscach przez przestrzeń testowana, czyli znowuż będę mówiła o tej samodzielności. I teraz tak, samodzielność w każdej kwestii. Ja tu się będę posiłkować swoimi notatkami, ponieważ tutaj mam kilka tematów, które chciałabym, żeby w miarę niechaotycznie przeszły. Więc samodzielność w każdej kwestii i tam, gdzie są nieciągłości, tam, gdzie jest uzależnienie, tam, gdzie jeszcze jesteśmy w jakimś sensie z czymś związani, czegoś nie możemy puścić, tam będzie mocno ten temat pobudzany do procesów. Ja nie będę mówiła specjalnie y, jakoś niszczony, czy może, nie wiem, jakoś y, gwałtownych zmian tam bym się nie spodziewała, dlatego że wszystkie te zmiany, których byśmy oczekiwali, przestrzeń będzie czekała na nasz ruch. Czyli jak gdyby ten punkt ciężkości już się w tej chwili przesunął na nas. To my podejmujemy decyzję, to my wykonujemy ruchy. Jeżeli my tych ruchów nie wykonujemy, rzeczy nie będą się działy. Czyli w tej chwili wszystkie bloki zarzeniowe, które będą nas spotykały, yy, będą miały bardziej, będą takie adresowane do nas, owszem, tylko że będą czekały na naszą reakcję. Czyli one będą mocno wymagały naszej inicjatywy, właśnie inicjatywy tej samodzielności, no bo jak inaczej przestrzeń ma y, nauczyć nas, czy może nas w, gdzieś tam nam uświadomić naszą własną samodzielność, jeżeli będzie robiła pewne bloki zarzeniowe za nas. Więc tutaj ta samodoskonalenie siebie w kwestii samodzielności to jest właśnie ta umiejętność podejmowania decyzji, czyli to skoncentrowanie na tej decyzji, czyli rzeczywiście podjąć decyzję, nie zwlekać i tak dalej, czyli właśnie ta samodzielność testowana w tym miejscu. I teraz jest to proces, który trochę przypomina bunt nastolatka, czyli to jest proces, który polega na takim odseparowaniu się od zewnętrznego systemu wartości, który już nam nie działa, już nam nie, nie pasuje, już jest za bardzo naciągnięty dla nas. No i zaczyna się powoli taka, taki proces takiego rozdzielania, to znowuż rozdzielaniu, ale teraz tym razem tu chodzi o rozdzielenie treści wewnętrznych, które nam przeszkadzają, czyli nasze własne treści. Ponieważ ja Wam mówiłam w zeszłym roku, prawie przez cały rok o różnych, nawet nie tylko ja, zresztą to już od kilku innych osób też mówi o rozdzieleniu, czy nawet kilkadziesiąt osób mówi o rozdzieleniu i właśnie o to chodzi, że w tym rozdzieleniu To oprócz tego, że to się będzie manifestowało na zewnątrz w taki sposób, takiego właśnie gdzieś odejścia od czegoś starego, zmienienia czegoś i właśnie tych decyzji samodzielnych, to tutaj również chodzi o to odejście od tych naszych wewnętrznych problemów, od tego, od naszych lęków, blokad i tak dalej, czyli znowuż próby bohatera. Tyle, że tu właśnie te próby bohatera nie będą wymuszane przez wydarzenia zewnętrzne. To jest dosyć istotne. One mają wynikać z nas. Czyli to my będziemy podejmowali decyzję o naszym życiu, o naszej dalszej drodze, o naszym, o naszej sytuacji. Czyli jeżeli jakaś sytuacja nam nie pasuje, to y, ona będzie tak długo trwała, póki my z tej samej sytuacji nie wyjdziemy samodzielnie. No więc znowuż samodzielność. I teraz y, dlaczego to się dzieje? Dlatego, że w zeszłym roku, tak jak Wam mówiłam, dosyć dużo było na temat karmy, ale to też bardzo dużo jest związanych tematów z tożsamością. Tożsamość nasza własna. My mamy w tej chwili taką bardzo unikatową możliwość w kontekście ewolucji, nawet poprzez inne cywilizacje, mamy taką unikatową sytuację, kiedy my mamy prawo do wytworzenia suwerennej, autonomicznej tożsamości. Każdy z nas osobno, czyli już jak gdyby przestajemy odpowiadać czy weryfikować się zewnętrznością, czy nie musimy spełniać zasad zewnętrzności, bo to już w ogóle jest do pewnego poziomu, tylko gdzieś tam w tej zewnętrzności się stosujemy, a potem już jesteśmy no, samodzielni czy samoistni w realizacji samych siebie. I to znowuż można zrobić analogię do sytuacji, jeżeli chodzi o pracę. Jeżeli pracujemy na etat gdziekolwiek, no to jednak gdzieś tam odpowiadamy, czy musimy się zgadzać na zasady narzucone przez firmę. Natomiast jeżeli y, zaczynamy samodzielną działalność gospodarczą i teraz tutaj może bardzo dużo tematów w tym miejscu, w tym okresie się teraz zacząć właśnie z działalnościami, to jest całkiem dobry pomysł, żeby teraz już zacząć powoli, jeżeli macie takie pomysły, że chcecie coś założyć, to to jest dobry czas, bo zbliżamy się do wiosny, właściwie już ta wiosna w jakimś sensie mm, torusowa jest, więc, y, więc tutaj y, to już jeżeli mamy swoją firmę, to oczywiście w jakimś zakresie, na tyle, na ile jesteśmy w stanie, mamy nad tym kontrolę. I teraz, czyli już jak gdyby my jesteśmy sami dla siebie szefem, więc powiedzmy to, czy my wstajemy, o której wstajemy, czy idziemy do pracy, czy kończymy tą pracę, o której kończymy, to już jest raczej w naszej kwestii, a nie, że ktoś tam od nas oczekuje odsiedzenia swoich iluś godzin na tym etacie i dopiero wtedy będziemy mogli pójść do domu. Więc tutaj właśnie to wyrośnięcie, czyli powiedzmy, że, że, że z tego etatu tak zwanego symbolicznego wchodzimy w tą swoją samodzielną działalność i gdzieś już właśnie ta samodzielna działalność w nas w tym momencie postępuje, czyli nikt za nas niczego nie zrobi, nikt za nas żadnej decyzji nie podejmie, tylko my będziemy musieli się gdzieś tam odnaleźć w tym, czego my chcemy. Oczywiście, że mogą być sytuacje, w których no, gdzieś tam zostaniecie postawieni przed faktem dokonanym I teraz się zaczęło już trochę na ostro, nie ma powrotów do starych układów, czyli jeżeli zostaliśmy zwolnieni z pracy, to raczej może być problem, żeby znaleźć coś w tym stylu, czyli nawet, nawet w takich kwestiach może się okazać, że w tej chwili już musisz mierzyć wyżej. Czyli jeżeli zostaliśmy gdzieś tam zwolnieni z jednego stanowiska, czy rzeczywiście to następnym, następnym naszą pracą, następnym stanowiskiem będzie awans niejaki. Czyli już przestrzeń nas będzie w tej chwili goniła i zmuszała do tego, żebyśmy podnosili ten, ten po prostu tą naszą jakość. I jak będziecie się starali znaleźć tą samą pracę, dokładnie identycznie, albo jeszcze w niż, na niższym, nie daj Boże, poziomie, czy gdzieś tam na niższym stanowisku, to może być dosyć takie, może być dużo problemów przy tym ostatecznie. Czyli możemy, mamy wierzyć, mierzyć wyżej, ale oczywiście to jest też, możemy się zgodzić na jakiś kompromis gdzieś trochę piętro niżej w kontekście ostatecznego i tak lepszego rozwiązania związanego z podniesieniem jakości w innej kwestii. Więc tutaj jest dużo tematów, które będą od nas oczekiwały po prostu tej wyższej jakości, ponieważ to nie chodzi o to, żeby teraz będziemy się zachowywać jak Zosia Samosia, sama sama i tak dalej i nikt, nikt mi nie pomoże. Tu nie w tym rzecz. Tu chodzi o to, że i tak mamy, y, mamy podnosić ten level, cały czas trzymać tą jakość i nad tym panować. Czyli w momencie tam gdzieś tam ta samodzielność się u nas wykazuje, też jednak do naszej gestii, czy w naszej gestii należy podjęcie decyzji o różnych działaniach, takich gdzieś tam powiedzmy dla kogoś, czy komuś w czymś pomóc. Czyli na przykład jeżeli mamy ochotę zostawić powiedzmy pracę, to w tym momencie pomóc nawet, czy zasugerować ewentualnie jakiegoś kogoś na zastępstwo lub przygotować swoje stanowisko pracy do oddania. Czyli takie jednak myślimy naprzód za tych innych ludzi, którzy, którzy gdzieś tam, pomimo tego, że może to nie jest standardowe zachowanie, czy może nie do takich zachowań byliśmy przyzwyczajeni, ale jednak mimo wszystko zróbmy coś jeszcze wyżej, czyli jakby wykorzystujmy cały czas tą najwyższą jakość, ponieważ nie chodzi o to, żebyśmy się teraz stali gdzieś tam takimi zamkniętymi egoistykami, tylko mimo wszystko chcę iść swoją trasą, chcę iść swoją drogą, ale jednak tutaj też w czymś, co mogę, to zrobię, żeby jednak nie zostawić za sobą spalonych mostów, tylko żeby to wszystko w miarę ugodowo pozałatwiać, więc na to, na to uczulam. I teraz objawy tego procesu samodzielności, czyli tego, że właśnie te decyzje mają stać po Twojej stronie, czyli to, że to, to Ty masz prawo teraz już decydować o sobie, bo budujesz swoją tożsamość, ponieważ tożsamość sama w sobie Ona ma swój sens, cel i kierunek. I Ty już wiesz, jaki jesteś, czy jaka jesteś i w związku z tym budujesz tą sytuację wokół siebie. Czyli już nie jesteś osobą tylko tam jakąś osobą realizującą plany zewnętrzności, plany związane z jakąś lokalną społecznością, czy to nazwiemy pracą, rodziną, domem, czy koleżankami, czy kolegami, to nie ma znaczenia, tylko to są jakieś tam za- zasady zewnętrzne, których inni od nas oczekują, a tutaj jednak nie, jednak nie, na przykład albo tak, albo właśnie tak, właśnie to mi się podoba, to, to mi się nie podoba i taka jest prawda, że przez cały czas na przykład chodzę z Wami na sushi, a ja prawda jest taka, że ja nie lubię sushi, na przykład, nie? Ja akurat lubię, ale to taki mówię Wam tylko dodatkowy przykład. Słuchajcie, objawy, co możecie zauważyć, co Was może teraz frustrować, jakie są tego objawy? Poczucie braku celu i uwaga, brak wsparcia, ponieważ możemy mieć takie poczucie osamotnienia w tej samodzielności, bo samodzielność to jest innymi słowy w pewnym sensie może być y, um, przez umysł odczytywane jako takie osamotnienie, pomimo tego, że wokół nas jest pełno ludzi, wszystko się ileś tam rzeczy dzieje, cały czas ktoś, coś, ale mimo wszystko możemy się zderzyć z takim poczuciem osamotnienia, tym się nie przejmujcie, bo ono właśnie jest przy tym procesie normalne. I to przejdzie, bo to, nie, to jest odbiór drugiego poziomu treści samodzielności, ponieważ drugi poziom treści nie lubi za bardzo samodzielności, ponieważ jest dostosowany do współpracy w stadzie. Natomiast samodzielność już już wyższy level, czyli później już jest tylko kolektyw, który ym, daje wsparcie, ale to nie jest takie wsparcie, jakie jest wsparcie w stadzie. W stadzie wsparcie to jest taka wzajemna taka opieka, jak nad dziećmi, natomiast wsparcie w kolektywie to jest takie wsparcie profesjonalne, takie wsparcie pomogę Ci coś, ale jak gdyby jesteśmy wzajemnie dorośli i każdy wie, co ma robić. No więc to jest taki kolektyw. W kolektywie jest bardziej takie pomaganie sobie dwóch ekspertów w pracy, którzy gdzieś tam pracują nad pewnym projektem i ktoś tam komuś coś dostarczy, doniesie, czy na coś zwróci uwagę, natomiast w stadzie to jest takie, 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 taka opieka, takie, takie dbanie o te niższe warstwy, czyli a czy to, czy to, tamto, tamto, czyli takie donoszenie rzeczy, które są w gruncie rzeczy przy ewolucji na pewnym poziomie już niepotrzebne, natomiast przy ko- w kolektywie to jest takie, taka, musi być to partnerstwo, musi być ten poziom podobny, donoszony. I o to właśnie chodzi. Więc y, możemy też mieć takie poczucie egoizmu, czyli my jesteśmy egoistyczni, czyli możemy się, siebie tak odbierać, że możemy u, u, u siebie widzieć ten egoizm. Y, czy on będzie zdrowy, bo tam się mówi zdrowy egoizm, niezdrowy egoizm, no, egocentryzm i tak dalej, dużo jest tych określeń, natomiast no, jest to y, Starajmy się mimo wszystko pokonywać te swoje takie właśnie niskojakościowe odruchy typu daj mi spokój, ja, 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 tylko teraz ja sama, sama, czy tam sam, sam yy, i, i ja wiem lepiej yy, i tak dalej, tylko jednak donosimy tą wyższą jakość, czyli tak jak Wam już kiedyś dawno temu mówiłam w jakiejś aktualizacji, że jeżeli komuś coś chcesz zabrać, to z drugiej strony coś mu daj, czyli żeby jednak jakąś, że jeżeli coś chcesz zabrać komuś, skądś, komuś, siebie, kogoś, coś, rzeczy jakieś zabrać chcesz, to z jednej strony zabierz, ale też coś daj, czyli zostaw coś, zostaw, nie zabieraj wszystkiego, bo to będzie zawsze z poczuciem straty, braku. Więc też właśnie chodzi o to niewywoływanie w swoich, w tej samodzielności, którą się wykonuje, też niewywoływanie poczucia braku u innych. Czyli tutaj właśnie, no niestety, komplikacja się trochę robi, ponieważ to jest wysoki poziom jakości, którą my musimy donieść. Lecimy dalej. Skupienie na sobie i może być poczucie roszczeniowości, czyli w nas się może pojawić, pojawić poczucie roszczeniowości, a w związku z tym będziemy też zauważać roszczeniowość u, w otoczeniu, ponieważ to wszystko, co czujemy my, to będziemy właśnie widzieć u innych. Czyli nam się wydaje, że ktoś jest roszczeniowy w stosunku do nas, a tak naprawdę to dlatego, że my mamy w sobie jakąś tam roszczeniowość w stosunku do takiej sytuacji, w związku z tym my rozpoznajemy w ten sposób tą treść aktywną. Może wcale niekoniecznie ta osoba jest roszczeniowa, tylko po prostu gdzieś my tak to odbieramy, bo my się czujemy w tej sytuacji wykorzystywani. Okej. Więc no teraz takie minusy tego procesu może być bardzo duży, wbrew pozorom, może być brak inicjatywy, może być takie poczucie bezruchu, zastoju, takiej blokady. To wszystko przejdzie, ale to no w lutym będzie to przechodziło. Brak inicjatywy i będzie trudna, mimo tego, że jesteśmy w tym wiosennej nowej warstwie, może być problem z kreatywnością, czyli wcale niekoniecznie ta kreatywność będzie tak szła. A dlaczego? Dlatego, że jest ciężka, w tej chwili mogą być ciężkie procesy związane ze współpracą. I teraz to jest dosyć istotne, ponieważ w związku z tym, że te procesy będą ciężkie we współpracy, no bo jeżeli my chcemy samodzielnie, to do pewnego stopnia oczywiście samodzielność działa, ale jest ten moment, kiedy jednak potrzebujemy z kimś współpracować. Nawet jeżeli zakładamy samodzielną działalność gospodarczą, to ileś tam jest rzeczy, tematów, które trzeba załatwić z innymi osobami, chociażby z urzędnikami. Gdzieś, nie wiem, z, z jakimś kontrahentem, z którym się chce podpisać jakąś umowę, na przykład na dostawę jakiegoś towaru. Więc to wszystko powoduje, że ta współpraca może być w tej chwili dużo trudniejsza w każdej kwestii. Ja oczywiście cały czas się odnoszę do przykładu związanego z pracą. Natomiast oczywiście, że te same tematy w ten sam sposób będzie się objawiało w każdej innej dziedzinie życia. One się będą pojawiały w relacjach, one się będą pojawiały W jakichś sytuacjach związanych czy z pracą, z domem, z rodziną, gdzieś z, z, z rodziną waszą prywatną, plus jeszcze z rodziną typu rodzice. Gdzieś tam będą się te rzeczy wszędzie, z koleżankami, z jakimiś sąsiadami. To się będzie pojawiało w każdej kwestii, a nawet w waszym zdrowiu może się też to objawiać, czy gdzieś ta samodzielność w tym waszym zdrowiu też może być naciąg, jest taki duży temat z tym związany. Także uwaga na to. No i ten, <laughs> oczywiście pamiętajmy o tym, że te procesy nie przechodzimy tylko my, tylko przychodzą go wszyscy, nawet prekorsupy. Młode korsupy będą najbardziej jakby takie dotknięte tym, bo dla nich samodzielność to jest w ogóle bardzo duży problem, ponieważ oni mają poczucie takiej wolności, taką potrzebę wolności i samorealizacji, przy czym nie mają treści, z których się mogą realizować, więc to jest taka, taka postawa takiego o Jezus, chciałabym i nie wiem co, i oni są najbardziej, najtrudniejsi w tej chwili mogą być do współpracy. Młode korsupy, prekursupy z kolei ciągną w dół, czyli stare powoli, ja nie chcę, boję się i tak dalej, więc to będzie takie cały czas odwoływanie się do przeszłości i powoływanie się na przeszłość, to też na to uwaga, że cały czas, bo kiedyś tak było, a teraz tak nie jest, nie mogę się z tym jakoś odnaleźć, więc to też jest tutaj istotne. I teraz tak, w związku z tym, że będzie dużo humorów, nazwijmy to, w tych współpracach, uwaga, to się będzie, od-, zacznie to się za chwilę, już to się odbija, ale będzie coraz bardziej wyraźne również w rozpadzie czy w gospodarce. I właśnie będzie bardzo dużo, y, będzie to miało wpływ na powolne takie rozpady niektórych gałęzi gospodarczych. Tak jest, czyli w tych zamykających się różnych firm, mniejszych, większych, może w tej chwili być coraz więcej i wbrew pozorom pieniądze pieniędzmi, sytuacja sytuacją, ona właśnie sytuacja zawsze ma rację, więc ten, ten niechęć do współpracy, ponieważ sta-, postawienie na, na tą samodzielność w tej chwili będzie właśnie widoczna w takim dużo łatwiejszym zrywaniu umów, wychodzeniu ze starych układów, z właśnie niepodpisywania umów, gdzieś tam ta niechęć do tego wejścia w tą relację, chociażby z jakimś tam wspólnikiem czy kontrahentem, może być bardziej odczuwalna. A tak w ogóle będziemy również mieli dużo większą tendencję do rozstań, do, do jakichś, y, z-, zmian, zamknięć, wypowiedzeń i tak dalej, i tak dalej. Ok, więc, ym, y, mogą się też odzywać stare problemy w tej chwili, czyli stare fiksacje, stare jakieś tematy, które gdzieś nas, nas zablokowały, powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia lat temu zablokowaliśmy się na jakąś, czy zbudowaliśmy jakąś sytuację, która była efektem blokady i to się teraz będzie odzywało. Czyli te wszystkie te stare tematy też się mogą teraz odzywać, aczkolwiek w znacznie mniejszym stopniu niż to na przykład miało miejsce w ostatnich latach. To już nie będzie miało na przykład emocjonalnego takiego dźwięku, jak to mogło mieć jeszcze rok temu, dwa, trzy, pięć, dziesięć lat temu. No dziesięć lat temu to w ogóle był dużo większy spokój na przestrzeni, więc powiedzmy, że to przesadziłam, ale no cztery lata temu na przykład. O, to, to tam gdzieś te, te, te stare tematy mogły wracać, ale nie aż tak.
Znaczy z dużo większą mocą emocjonalną. Poczucie zagubienia, bo nie ma chęci do szukania. Teraz to jest właśnie też bardzo ciekawe. To, co ja Wam mówiłam, zresztą nie tylko ja, ale również y, ludzie, z którymi robiłam prognozę y, na nowy rok, y, mówiłam Wam również to, że będzie taki trochę odejście od różnych dziedzin nauczania, czyli już nie będzie takiego, takiego ciśnienia na przeglądanie i oglądanie godzinami YouTube'a, czy tam jakichś innych rzeczy, czy nie będzie nam się nawet chciało czasami tej głupiej książki wziąć do ręki, czy jeździć na jakieś kolejne warsztaty, czy gdzieś tam cały czas inwestować czas i uwagę. I taka będzie generalna niechęć, takie zniechęcenie, takie powiedziałabym lenistwo. Bo yy, i w związku z tym też frustracja. No to teraz to ja już niby tyle się naczytałam, tyle nachodziłam, tyle się pieniędzy nawydawałam na te kursy, szkolenia, a teraz ja nie mówię tylko w dziedzinie rozwoju duchowego, tylko to, czy tam świadomości, tylko to generalnie w wielu dziedzinach może być odczuwalny spadek takiego zainteresowania nauką, wbrew temu, że jesteśmy na te, tej wiośnie. Czyli pewne rzeczy, to co nas naprawdę fascynuje, to co jest naprawdę dla nas ważne, to w tej chwili będzie bardzo ważne i to będzie najważniejsze i to zupełnie nas pochłonie. Będziemy badać, będziemy w to, w to szli. Natomiast rzeczy, które do tej pory były po prostu fascynujące, one mogą już przestać takie być. Czyli jest w nas zanikać zaczyna ta chęć poszukiwania, bo odwracamy ten wektor na siebie. W związku z tym możemy mieć też problem, poczucie takiego zagubienia, no bo nie szukamy, no to się zgubiliśmy, czyli, ale tak naprawdę nie jesteśmy zgubieni, więc właśnie to poczucie już nie szukam, jeszcze się czuję zgubiona, trochę jeszcze pobłądzę, ale ja już idę swoją drogą, więc jeżeli nagle odkrywamy to właśnie, że idę swoją drogą, czyli to, co ja Wam mówiłam też ileś już czasu temu, że jeżeli idziesz przed siebie i nie wiesz gdzie, to znaczy, że dobrze idziesz, dlatego że to jest Twoja nowa trasa, ponieważ jeżeli szukamy, to szukamy czegoś konkretnego. Jeżeli mamy poczucie zgubienia, no to szukamy czegoś konkretnego, a to właśnie już to konkretne w tej chwili, dobra, stop, ja idę po swojemu i już teraz nie potrzebuję nikogo. Pamiętamy o tym sens, który nadaje cel, a cel nadaje kierunek, także to są te trzy ważne, ważne elementy, o których trzeba pamiętać w tej chwili. I takie, na co też warto mocno zwrócić uwagę w tej chwili, że starajmy się kontynuować swoje procesy ewolucyjne, a nie nadpisywać, czyli nie zaprzeczać temu, kim jesteśmy i sobie na, na siłę wdrażać nowe treści w zaprzeczeniu do starych, tylko właśnie uwalniamy to, kim jesteśmy i w tej chwili już starajmy się naprawdę jakby odcedzić negatywne skojarzenia z danymi treściami. Czyli nawet jeżeli ja mówię, że tutaj trochę ten egoizm jest potrzebny, który się do tej pory fatalnie kojarzył, to on jednak tutaj ma nam pomóc przejść na tą właśnie naszą drogę. Więc tak naprawdę to To, to wpuścić tą swoją naturę, tą swoją tożsamość, ale z dużą kontrolą jakości, czyli tutaj mamy mieć już tą kontrolę nad samymi sobą. Już nie ma być ta świadomość taka jak szalone, jak szalone takie chaotyczne stworzenie, tylko już w tej chwili jestem taka, ale ja nad tym będę panować, ja będę to kontrolować, czyli mam świadomość swoich cech. Już nawet nie będziemy tych cech kroić na zalety i wady, tylko to są cechy. I teraz ja mogę nimi balansować, ja mogę z nich zrobić no po prostu użytek, tak? Bo mamy niektóre nasze cechy, które oczywiście mogą być w niektórych środowiskach negatywnie poczytywane, a w innych środowiskach mogą wręcz być zaletą. Więc właśnie jeżeli taką sytuację macie, to szukajcie tych miejsc, gdzie cała wasza osoba będzie bardziej, jak najbardziej się dopasowała do środowiska, o które Wam chodzi. Dobrze, więc, więc tutaj teraz tak, właśnie ta potrzeba tych działalności, także jeżeli macie ochotę, to zakładajcie, tylko nie spodziewajmy się od razu kokosów, tylko dajmy sobie trochę czasu, ponieważ przestrzeń właśnie w tej chwili jest taka dosyć pusta. Przestrzeń jest trochę pusta i ten rok i przyszły trochę taki właśnie pustawy będzie, czyli będziemy przemielić tylko to, co mamy w środku. Niechęć do powrotów do starego mamy, mimo że jest tam coś bezpiecznego, czyli coś, co jest stare, dobre, bo sprawdzone, może teraz być wrogiem dla czegoś nowego, nieznanego, ale to nie oznacza, że to będzie to nowe, nieznane jest złe, bo jest nieznane. Ono po prostu jest nowe i tam czasem tak jest, że po prostu już to stare trzeba będzie zostawić. Yy, Okej, więc yy, jakie są w tej chwili, słuchajcie, zalecenia od przestrzeni? Bo wymyśliłam sobie, że teraz czasami będę, jak będę wiedziała, co zrobić, to Wam będę mówić, jakie są zalecenia, na czym się skupić. Aha, jeszcze tutaj mam w notatce napisane poczucie niedopasowania. Może to było ważne dla kogoś, że jeżeli macie poczucie niedopasowania, to jest wszystko z Wami w porządku, to właśnie pasujecie do aktualnej przestrzeni bardziej niż Wam się wydaje. No z tym, że właśnie... Yy, no samodzielność, no. Samodzielność, samowłasna droga. Ja mam wrażenie, że ja już tą aktualizację yy, i to, że to już jest któryś wariant tej samej aktualizacji, no ale nic na to nie poradzę, że to jest w tej chwili najważniejszy aspekt. Okej, zalecenia. Wykazuj się inicjatywą, mimo to, że właśnie samemu do siebie, czyli jakby mimo, że jest ten opór, że gdzieś tam ta niechęć, to wykazuj się inicjatywą, idź za tym, co ty czujesz. No, może w tej chwili to się wydaje głupie, ale za jakiś czas zobaczysz, docenisz drogę, którą żeś przeszedł, przeszła. Tylko pamiętajmy, żeby donosić najwyższą jakość. Zawsze. Czyli nie, nie, nie robimy chałtury, nie, po prostu nie, donos- nie, nie, nie produkujemy takiego byle jakizmu, tylko naprawdę wyższa, najwyższa możliwa jakość i staramy się, ale przede wszystkim sobie tą jakość dostarczyć. Najpierw sobie, potem innym, bo jeżeli przez cały czas donosimy tą jakość najwyższą dla innych, to wcale nie donosimy najwyższej jakości, my donosimy coś.
Ale to nie jest wcale najwyższa jakość. Jeżeli my to robimy na siłę, bez przekonania, z poczuciem z wykorzystania, z poczuciem gdzieś tam poświęcenia przy tym, to to niestety, ale to nie jest ta najwyższa możliwa, która jakość, której możecie także się robić, zaczyna się robić tak nijak, byle jak. Bądź też wyrozumiała, wyrozumiały, czyli bądź weź to pod uwagę, że inni również są w tym procesie i staraj się y, no, zatrzymać w odpowiednim momencie, czyli jakby zostało coś już, już, już wszyscy wszystko wiedzą, to już, już bardziej się nie dobijaj, po prostu pójść to zrobić i już wyrozumiałością i z akceptacją różnych sytuacji, które również inni mają prawo przeżywać w związku z tym. Bądź dla siebie wyrozumiały też. Pamiętaj o tym, żeby dla siebie też być wyrozumiała, wyrozumiały, bo, bo też jest jeszcze bardzo ważny temat właśnie. Umiejętność przy tej wyrozumiałości. Umiejętność przyjęcia faktu, że czegoś nie umiesz. Po prostu. I to nie jest teraz tak, że czegoś nie umiesz, to leć się naucz i się nie wychylaj z tym, że czegoś nie umiesz. Nie umiem i tyle. I w związku z tym nie mogę przebywać w danym momencie, w danym środowisku, w którym ja czegoś nie umiem. Więc muszę coś, muszę to środowisko zmienić. To y, do tej pory brak wiedzy, czy brak jakby nie umiem, było traktowane jako słabość, jako jakąś taką wadę. No to twoja sprawa, że nie umiesz, musisz sobie poradzić. Teraz nie. Teraz właśnie między innymi w tej samodzielności, może dla niektórych to będzie ważne, co ja teraz powiem, że właśnie to poczucie, ale ja nie umiem i szkodzi mi ta sytuacja, bo ja nie umiem, w tej chwili nie jestem na to gotowa, gotowy, żeby w danej sytuacji brać udział i muszę się z tej sytuacji wycofać. Ja nie powiedziałam, co ty, chodź tu, dawaj, jedziesz dalej. Nie, nie umiem. Co nie oznacza, że się teraz cofnę do czegoś starego, tylko po prostu powiedzieć wprost nie umiem i nie mogę być w tym. Muszę się nauczyć, ale na to jest potrzebny czas. Oczywiście, że teraz nie uróbmy z tego wymówki, nie umiem, nie umiem, dajcie mi spokój, bo nie umiem. Tylko chodzi o też zrozumienie tego, że nie wszystko będziesz umieć od razu i że sobie w sobie to zaakceptuj, że nie jesteśmy doskonałymi, skończonymi istotami, tylko jesteśmy w trakcie edukacji, więc nawet jak popełniłaś, popełniłeś błąd, a nawet i serię błędów, to w porządku, dlatego że nie umiesz. Wydawało ci się wtedy co innego, dzisiaj jest co innego, nie umiesz. Okej, przyznajesz samemu do siebie, że nie umiesz, co nie oznacza, że masz się tego nie uczyć, tylko po prostu nie, nie możesz być w tej sytuacji, która cię krzywdzi. W związku z tym, bo ty czegoś nie umiesz. To tak jakbyśmy wymagali od małego dziecka, że ma nagle jeździć samochodem. I mieli pretensje, jak to nie umiesz. No właśnie, jednak bądźcie wyrozumiali też dla siebie i akceptujcie to, że pewne rzeczy nie rozumiecie jak, i, i nie umiecie, co nie oznacza, że jest to koniec świata, tylko jest to przejściowa sytuacja, która się za jakiś czas zmieni. Tylko to jednak, że czegoś nie umiemy, to się też trzeba to zacząć głośno czasami nazywać niektóre nasze, nasze miejsca. Także słuchajcie, samodzielność, która w pierwszej chwili będzie wyglądała jak samotność, ale ona nie jest samotnością, tylko jest nauką stanowienia o swojej tożsamości. I my jesteśmy pierwszy raz w historii, w momencie, nawet często w historii całej ewolucji, Kiedy y, jesteśmy uwolnieni od nieposiadania własnej tożsamości. Ja to specjalnie tak nazwałam. Nie jesteśmy od nieposiadania, ponieważ nam nie było wolno mieć tożsamości, a teraz już możemy mieć tożsamość. Ci, co mnie zrozumieli, to mnie zrozumieli. Dzisiaj trochę dłużej, to może za to, że ostatnio troszeczkę krótsze były. Przypominam Wam, że pierwszego lutego, czyli to będzie tym razem sobota, o jedenastej live. Czy mi się uda zaciągnąć numerologów i astrologów na prognozę, to jeszcze się okaże. Natomiast mój live tradycyjnie jedenasta, prognoza na luty. Trzymajcie się, pa!